Siema, tu Adrian Dula-Borowik z Przylądka Dobrej Nadziei. Autostymulacje. Taki temat, który często jest tematem dyskusyjnym, pobudzającym do różnych refleksji, bardzo różnych. Wyobraźcie sobie sytuację, że nie możecie kichnąć. Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście po operacji, macie rozharatany brzuch i za każdym razem, kiedy kichniecie, to was boli. No i robicie dużo różnych rzeczy, żeby nie kichać, bo to boli, bo nie można. No i przyciskacie poduszkę, trzymacie rękami, ale kiedy kichniecie, za każdym razem boli. I niesamowite jest to, że nie jesteście w stanie powstrzymać ani kichnięcia, ani tego bólu. On się musi pojawić. I to kichnięcie się musi pojawić, i ten ból się musi pojawić. Więc co byście nie robili, to raczej trzeba się przygotować na to, że to doznanie się pojawi i że będzie nieprzyjemne, możliwe, że i raczej zabezpieczyć sytuację i ciało, i siebie w taki sposób, żeby nie było to za bardzo dokuczliwe. Więc wyobraźcie sobie, że potrzebujecie pomachać rękami. Potem będę może tak bardziej wchodził w tą tematykę dlaczego, ale wiecie, że osoby w spektrum czasem potrzebują machać tymi rączkami tak mocno, tak silnie, że no nie są w stanie tego powstrzymać i wszyscy to traktują w podobny sposób, jakby miało boleć, jakby miało być czymś strasznym, jakby miało przeszkadzać i dążymy do tego, żeby powstrzymywać, żeby zabraniać, żeby odwracać uwagę, co jest jednak nie jest powodem tego, że znika potrzeba machania rączkami czy robienia takich powtarzalnych czynności. Raczej rośnie frustracja, rośnie zdenerwowanie i ból w związku z tym, że nie można zrobić tego, czego się chce. No właśnie, to pomyślcie sobie, jakby ktoś zabraniał wam kichnięcia, jakby ktoś zabraniał wam kaszlnięcia, jakby ktoś zabraniał wam podrapania się w miejscu, w którym bardzo mocno was swędzi. Adrian Dula-Borowik, hej, hej.